Cześć, z tej strony Joanna i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Przetrwania z elfami. Chodzi oczywiście o przetrwanie świąt i zobaczcie sobie, co tu jest pięknego przed Wami. Ten widok, tak jak wspominałam chyba w pierwszym odcinku, że ten dom pobrany z galerii nie robi wrażenia, jeśli nie ma wokół niego śniegu, ale jak jest śnieg i piękny poranek, bo moi drodzy, tak, tutaj to co widzicie jest słoneczko, zobaczcie, wschodzi słońce koło latarni morskiej, no coś przepięknego, po prostu aż chyba zrobię sobie zdjęcie, bo to jest mega piękne, a my już lecimy do naszych elfów i dzisiaj w niedzielę o poranku zaczniemy, myślę, od ulepienia bałwana, bo jest tyle śniegu, że lepimy dzisiaj bałwana. Ja mam sama ochotę wyjść na dwór i ulepić bałwana, ale niestety no nie mogę. <laughs> To chociaż tutaj u naszych elfów ulepimy sobie bałwana. Jest niedziela, siódma rano, dziewczyny jeszcze sobie leżą w łóżeczkach, ale już się właśnie wybudziły, także no trochę to śmiesznie wygląda, ale dałam im narzuty z modów na łóżka, żeby miały cieplej, bo już jest naprawdę zimno. Także Frezja tutaj leży z nogami w kocu. Nie wiem, Frezja, czy ty masz za długie paznokcie u stóp, czy co, że tak przebiłaś ten koc nogami. Mam nadzieję, że za chwilę to zaszyjesz. A tutaj sobie leży Delicja, dałam jej czerwony koc taki, <clears throat> żeby było jej po prostu cieplutko. No i pewnie jeśli jesteście spostrzegawczy, no to zauważyliście, że tu w rodzinie nam doszedł jeszcze jeden kotek. Także w ogóle mega się cieszę. Mamy dwa koty w rodzinie w tej chwili i mamy ta biała, to jest ta kotka w kapturku, którą znaleźliśmy w ostatnim odcinku. Dałam jej taką sweterek po prostu z chyba śnieżynkami białymi. Natomiast ten drugi piękny kot to jest chłopak, to jest Fuxi chyba, jak się nie mylę. I on ma też czerwony sweterek, ale już bez żadnych ozdób. Chciałam mu założyć jakiś bardziej brązowy, żeby pas- pasował bardziej do Delicji, bo ta Loma, ta biała kotka, to ona jest taka typowo, ym, ona jest typowo, no, ojejku, chciałam powiedzieć coś, frezjowa, że tak powiem. <laughs> Czyli jest to kotka Frezji, ona często za Frezją chodzi, yy, często właśnie ma z nią kontakt i może jej zmienię po prostu to ubranko na na przykład zielone.
A właśnie jemu chciałam założyć no, czerwone albo brązowe, ale nie mogłam jakiegoś takiego, wiecie, ładnego znaleźć, więc no na razie pozostały koty w czerwonych kolorach. No zobaczymy. Na razie niech będą czerwone i niech się cieszą, że mają cieplutko tutaj. Zobaczcie, są wszędzie kominki w domu, w ich pokojach dziewczyn, także jak wy w ogóle, dziewczyny, wyglądacie? Musiałam jeszcze przed nagrywaniem wyjść z gry, bo coś się zacięło u Delicji i w ogóle energia jej nie spadała. Ani nic w ogóle, znaczy z tą energią był problem, no ale teraz jest wyspana, więc zobaczymy, czy zacznie jej spadać, bo Frezja ma naprawdę tutaj ten poziom potrzeb ma niższy niż Delicja, także mam nadzieję, że Delicji się tutaj już coś odblokowało i będzie mogła normalnie funkcjonować, że wszystko jej będzie spadać i <laughs> możecie sobie zauważyć, że Delicja dzisiaj obudziła się z trądzikiem na twarzy i w ogóle chyba oczy jej zniknęły z modów przez jakiś nastrójnik pewnie. No, pewnie przez to tutaj jakiś z Slice of Life. No nieważne, ale no w każdym razie <laughs> dzisiaj Delicja nie wygląda zachwycająco, ale w związku z tym, że one się czują w miarę dobrze, to jeszcze zanim pójdziecie sobie zjeść śniadanko, to idziemy tutaj, tak? Tu już jeden bałwan stoi. Zobaczcie, co zrobiły. Ja już nie pamiętam, która to robiła tego bałwana. Nie wiem, nie pamiętam, która z nich robiła, ale będziemy robić teraz drugiego bałwana i nie wiem jeszcze gdzie, ale właśnie chyba tutaj, bo tutaj jest takie fajne pole i jest, wiecie, takie słoneczko, także podejdź sobie Frezja, podejdź sobie Delicja. Zaczynamy dzień, niedziela, kończymy, to już jest nasz y, ostatni tydzień, y, ostatni tydzień, y, ostatni dzień z drugiego tygodnia, także dzisiaj poziom umiejętności na, na trójeczkę wszystkie muszą mieć podniesione. Delicja ma gotowanie na czwartym, także to już w ogóle <laughs> przekroczyła wszystko. Pieczenie na trzecim już ma. I ty miałaś jeszcze harmonię mieć na trzecim, śpiewanie na trzecim, wszystko się zgadza. A nasza Frezja miała mieć majsterkowanie na trzecim, to już ma, pianino na trzecim ma, sprawność fizyczną na trzecim i taneczne masz na końcówce drugiego poziomu dziewięćdziesiąt dwa procent, także się tym po prostu za momencik sama zajmę. A teraz, moje drogie, proszę się w pierwszej kolejności przebrać, bo wyglądacie naprawdę no niezbyt w tych skarpetkach na śniegu, to myślę, że byłoby to dziwne. Także przebierzcie się. A nie, ty masz nawet dobry strój, widzę. Ty, tylko Delicja ma zły.
To tylko Delicja. Dobra, czekajcie, bo jeszcze w międzyczasie telefon zaczął mi dzwonić, ale już go wyciszyłam szybko, mam nadzieję, że nie było słychać. <laughs> Także Delicja, aha, i od razu mogę Wam pokazać, że mają, założyłam im płaszczyki trochę cieplejsze, yy, także tak teraz wyglądają. Wiem, że Frezja w tych takich trochę tutaj szpilach to tak nie bardzo, ale yy, lep bałwana z Frezją, ale, ale ona jest, wiecie, <laughs> dla niej ważny jest wygląd. No widzę w ogóle, że ty się źle czujesz, jakoś źle ci się oddycha. Boże, dziewczyno. OHYDNE powietrze? O ja, powietrze wydaje się nieco cięższe niż zazwyczaj, ale, co, ale za to przemysł kwitnie. A, okej, to ty jesteś taka wrażliwa, serio? A czemu nie chcecie ulepić bałwana? Proszę ulepić bałwana. A dlaczego nie chcecie ulepić bałwana? No patrzcie. No to może... O, natrzyj śniegiem <laughs> Delicję. Na dobry początek dnia. Może ty się źle czujesz i nie chcesz... O, o, o. Jeee! <laughs> Dobra, no to ja nie wiem, co z tym bałwanem będzie. To ym, czekajcie, a może się pobawicie właśnie w śnieżki? Czy wy już się bawicie? A, już sobie robią bitwę na śnieżki. No tak, no. Widzicie, Delicja się nie dała i od razu stwierdziła, że a, ja ci dam natrzeć mi twarz śniegiem, teraz dopiero dostaniesz śnieżką. Tak. <laughs> Dziewczyny się świetnie bawią od rana. Niech one chwilkę się tutaj zrelaksują, tylko Delicja, proszę, nie połam nóg. Masz płaskie podeszwy, także jesteś bezpieczna. W przeciwieństwie do Frezji, która w tych obcasikach, no, no, może być różnie, ale dobra, widzę, że mm, Frezja się już kiepsko czuje ogólnie, więc dziewczyny nie za bardzo chcą się od rana bawić, także widzicie, one mają inne plany niż ja. No i co zrobić? Dziewczyny sobie zjedzą na śniadanko chlebek, ale zobaczcie sobie tutaj tego kota, jaką ma minę, jak patrzy śmiesznie na Frezję, która tu przyszła właśnie zasięgnąć y, troszeczkę jedzenia, bo są bardzo dziewczyny głodne, także ten kot patrzy na Frezję tak, <laughs> tak dosyć zdziwionym wzrokiem, albo wręcz jakimś takim, nie wiem, przestraszonym. Także dziewczyny sobie tutaj weźcie porcję. Yy, a ten kot w ogóle śmierdzi, Fuxi. Yy, I nie wiem za bardzo, co z tym zrobić, czy musimy jechać wtedy do weterynarza, czy mu to przejdzie. No dziewczyny, serio? Serio? Wy ciągle osobno? No nie. Aha, i nasz nowy kotek Fuxi jest y, łowcą, także w ogóle fajnie, bo może będzie mógł nam coś O matko, co on robi? Proszę cię tutaj, porozmawiajcie chwilę, bo ich relacje są niby dobre, ale to jest tak, że jak ja im coś kliknę, okaż podziw zróbmy. Czasem jak im kliknę, wiecie, na zasadzie właśnie okaż podziw, plotkuj czy cokolwiek, no to sobie schowamy do lodówki, to one niby rozmawiają i w pewnym momencie nagle ja patrzę, a one jakieś złośliwe, wiecie, interakcje między nimi, czy jakieś podłe się pojawiają i trzeba bardzo uważać, naprawdę trzeba bardzo uważać w tym wyzwaniu. Jurek, Serek do nas dzwoni, chce przyjść do nas na chwilę, nie daj spokój. Byłeś u nas sąsiedzie niedawno, my tu musimy kawkę wypić, albo kawkę już sobie może wypijemy w jakimś innym miejscu.
Smine, Zorpal Shibane, Chu.
No zobaczymy, zobaczymy jeszcze, jaki plan dnia dzisiaj będzie dokładnie.
Rinka Shalbo.
Nasze dziewczyny przyjechały sobie w niedzielę przed jedenastą rano na kawkę do dużego miasta. Zobaczcie, musiały tutaj gdzieś stamtąd, widzicie pewnie tam gdzieś jest daleko Brindleton Bay, a one sobie tu przepłynęły, wiecie, jakąś łodzią i dotarły do miasta. I jesteśmy w takiej mini kawiarence, która jest prześliczna. Budynek jest pobrany z galerii. Na samej górze są różne mieszkania tutaj zrobione, także Wam szybko pokażę, że są bardzo ciekawe mieszkania, bo są takie w stylu takim chłodnym, surowym oraz w takim stylu po prostu no przepięknym, takim właśnie tutaj, wiecie, dużo tych drobiażdżków jest w środku. No w czymś takim mogłabym mieszkać. W takim chłodnym, pustym pomieszczeniu to absolutnie nie. Nie wiem, co to jest, to jest jakieś takie dziwne, takie trochę jakby niedokończone. A tu na dole y, są też fajny jest podział budynków, bo tu mamy jakąś taką albo księgarnię, albo bibliotekę, chyba księgarnię, bo tu jest też kasa. Czyli teoretycznie tu jest jakaś, wiecie, księgarnia, jest y, tu kącik też dla dzieci, ale jest coś tu niedomalowane albo, je, albo jest pomalowane z jakiegoś, mm, no, z jakiegoś, z jakiejś kolekcji, wiecie, z jakiegoś kitu albo coś, że ja tego nie mam. No nieważne. Tu mamy jakąś galerię taką mini, widzicie jakieś tutaj, nie wiem, obrazy powieszone, coś takiego. Tutaj mamy z kolei taką kwiaciarnię. Kwiaciarnia jest naprawdę bardzo ładnie zrobiona, także można sobie to przerobić też jako sklep i tutaj można kupować, widzicie, różne kwiaty fajnie. A naj, najpiękniejsze miejsce to jest właśnie ta kawiarenka i ona jest no przecudowna, jest urocza, jest malusia, ale zobaczcie sobie te stoliczki z kanapami, z fotelami, kolorowe krzesła, wszystko takie, wiecie, w cegiełce, ale bardzo, bardzo przytulne. No tutaj co prawda bardziej tak jesiennie wygląda niż świątecznie, ale to nic, bo myślę, że, że po prostu te kolory tutaj dodają takiego ciepła, że jak się tutaj siedzi, to po prostu nie potrzeba tu żadnych choinek ani nic, bo kolory Też takie właśnie czerwień, tutaj z zielenią, ze złotem. To też mi się trochę ze świętami kojarzy, także fajnie to wygląda. No tutaj wiadomo, akurat dynie, coś jest takiego bardziej jesiennego, ale no ta kawiarenka ma taki klimat, że jak ja to zobaczyłam w galerii, to stwierdziłam, że no nie, no dziewczyny muszą tu przyjechać, muszą się ogrzać, bo Delicja się nie bardzo czuła. O, zobaczcie, jak tutaj ładnie wygląda też to wejście. Także w ogóle super. No i stwierdziłam, że o, dziewczyny sobie tu przyjadą dzisiaj po prostu na kawkę. Ba, tak, taki spokojny dzisiaj dzień sobie spędzą. Także podejdźcie tutaj i zaraz sobie coś dobrego zamówimy. Mam nadzieję, że ktoś tu do nas podejdzie. Już sobie ściany obniżę, żeby nam się lepiej patrzyło i zamówimy sobie coś dobrego, bo tu jest naprawdę uroczo. Wiecie co, nie jest tak kolorowo tutaj, jak myślałam, że będzie. Po pierwsze jest oczywiście problem, wszystko się baguje, tutaj jest full ludzi i wszyscy coś zamawiają, także no Delicja kawę już dostała i sobie popija. Frezja nadal czeka na kawę. W ogóle obsługuje to ten koleś z Ekożycia, ten Nox. Tak, Nox, <laughs> mistrz ekologii. Także nie wiem, czy Frezja się doczeka. Ale chciałam Wam powiedzieć, że no oprócz tego, że jest klimatyczna, fajnie zbudowana kawiarenka, to był problem w ogóle, żeby do niej wejść, ponieważ tutaj przy tego nie widać na śniegu, ale tutaj dookoła tego, widzicie, stopnia są takie gałązki jakieś poukładane i oni w ogóle nie mogli wejść do kawiarni, także musiałam wejść w tryb budowania i tutaj usunąć parę takich rzeczy i no szybko, żeby oni w ogóle mogli tutaj wejść do środka, bo nikt nie mógł wejść. Także nie wiem, czy to jest twoje, ale tak, to jest twoje, Frezja, także wypij sobie i uciekamy stąd, bo tutaj jest naprawdę, no wszystko się, zobaczcie, wszyscy nagle się zatrzymują. O, no Frezja dostała kawkę, także myślę, że będziecie teraz zadowolone w końcu. Idź sobie tutaj usiądź do Delicji. Tak, bardzo ładnie. No jestem pełna podziwu, że razem usiadłyście, także jak już usiadłyście, to oczywiście znowu chcesz ją przepraszać. Nie, może y, z przyjaznych tutaj y, po prostu sobie ożywiona rozmowa. O, tutaj się pan Bjorn do Was dosiądzie.
Ah, Vula Shaka Tea.
Możecie sobie pogawędzić przy kawce w niedzielę, a my się słyszymy już w kolejnym tygodniu z dziewczynami.
Luna. Quanky.
Jeszcze chciałam Wam tylko pokazać... Mm, ojej, czemu nie mogę na Ciebie, dziecko, kliknąć? Yy, tutaj Delicja sobie rozmawia z takim małym chłopczykiem, yy, który może przyszedł też na jakieś ciastko, ale od razu też yy, damy mu prezent. Nie, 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 chłopczyku, czekaj, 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 bo my chcemy dać Ci prezent, my musimy codziennie jakiś prezent dać, także my mamy fajne laleczki. A czemu nie możemy dać prezentu? Co jest grane? Nie, nie, ty ni- nigdzie nie idziesz. Proszę, zresetuj się. I gdzie jesteś? Tu.
Nigdzie nie idziesz, ponieważ my chcemy dać ci prezent. No halo. Jejku, tu jest naprawdę tak ciężko w tej kawiarni. Wszystko się generalnie baguje, także jak my mu damy prezent, to będzie cud. E, przyjazne, daj prezent. Przyjazny prezent. O, proszę. I chcemy dać ci jakąś laleczkę. E, dajmy pierwszą, może pierwszą z brzegu, co? Laleczkę. Albo zobaczcie, możemy mu dać też drzem jagodowy i drzem truskawkowy, który zrobiła właśnie Delicja. Także ja myślę, że taki drzemik, mm, to by się chłopak ucieszył. Aleksander, mam na imię Delicja, tak, ale ty nie jesteś świrem, nie? Nie, ty jesteś jakieś inne nazwisko. Dobra. O, proszę, to dla ciebie, masz drzemik, możesz się podzielić albo zjeść paluchem prosto ze słoiczka, bo jest taki pyszny, mówię ci. O, cieszy się, zobaczcie, ale super. Moi drodzy, rozpoczynamy tydzień trzeci w naszej serii elfikowej, czyli musimy wszystkie umiejętności dziewczynom podnieść do czwartego poziomu. Oczywiście może mogą mieć one wyższy poziom, bo wiadomo, że chodziło o to, żeby miały ten minimum. Każdego dnia musimy też dać prezent, opowiadać o świętach, robić takie, wiecie, jakieś publiczne debaty. No i właśnie chodzić musimy do świątecznych restauracji i też będziemy w tym tygodniu ubierać choinkę. I jesteśmy, jak widzicie, właśnie w restauracji z naszymi przyjaciółmi, czyli tutaj właśnie z tą dwójką, z tą panią Blondie i jej mężem, z którymi się bardzo dziewczyny zaprzyjaźniły, lubią się. I jesteśmy w restauracji pobranej z galerii. Nie jest to nic wybitnego, nic szczególnego. Tak wygląda z góry. Tutaj jest dół taki bardziej barowy, ciemny. Tu na środku są schody, choinka. I tutaj też jest taki, takie miejsce, gdzie można sobie właśnie pośpiewać, potańczyć, zagrać, wiecie, takie jakieś koncerty. Także tutaj ja myślę, że będziemy przychodzić właśnie śpiewać później i grać, bo to też będziemy musieli robić. Góra jest, jedna część jest spoko, ta część konkretnie jest ze stolikami. Ja tu dodałam trochę od siebie jakichś kolorów białych, coś, bo było tu strasznie czarno i ponuro. Natomiast ta część, nie wiem, czy coś tu mi zniknęło, jak pobrałam to z galerii, czy co, ale jest ona taka smutna, pusta, nie wiem, o co chodzi. No można tu potańczyć. Ja właśnie dostawiłam też karaoke, mikrofon, żeby tutaj była taka strefa, powiedzmy, też yy, balowa, że tak powiem. A u góry najbardziej mi się podoba, bo jest takie miejsce bardzo, że tak powiem, intymne, takie spokojne, niewielkie. Mamy tu, zobaczcie, fortepian, choineczka, mamy bar i mamy tu właśnie kilka stoliczków takich na uboczu, bardzo ładne dla par typowo.
Takie bardziej, bym powiedziała, to miejsce jest, yy, wiecie, romantic <laughs> dla zakochanych. A my sobie siedzimy w restauracji i będziemy coś zamawiać. I jak zamówimy jedzonko, to sobie na tym skończymy ten odcinek i będziemy się już słyszeć niedługo. Ale zanim jeszcze skończę odcinek, to zaraz Wam coś powiem, tylko niech oni sobie zamówią jedzenie. Wiecie co, obawiam się, że nic nie wyjdzie z tej restauracji, z tego jedzenia, dlatego że żaden kucharz, widziałam w kuchni, nie pracuje, nikt nie przyszedł dzisiaj do pracy. Nie wiem, co tu się dzieje w tej restauracji, czy też mają jakieś święto, czy co. No, olali, nie przyszli. No, nieważne. W każdym razie będziemy sobie kończyć ten odcinek. Natomiast ym, ktoś z Was, ym, bardzo dziękuję za propozycję taką, aby w komentarzach, żebyście pisali y, jakieś na przykład albo zostawiali jakieś emotki, co uważam jest bardzo fajnym pomysłem i myślę, że jeśli macie ochotę y, właśnie zostawić taką emotkę w komentarzu, to możecie to zrobić. Wtedy nie musicie też pisać nie wiadomo jakiego komentarza, nie wiadomo czego, y, tylko możecie po prostu, wiecie, jednym kliknięciem zostawić właśnie emotkę. I w tym odcinku, jeśli to, jeśli to słyszycie, jeśli tego słuchacie, do końca tego odcinka, to zostawcie po prostu jakąś śnieżynkę. Myślę, że wiecie, śnieg by tu nam fajnie pasował do tej serii klimatem i ogólnie myślę, że na dworze u Was też sporo osób pisało, że macie śnieg, ja też chwilowo mam, także jakąś właśnie emotkę związaną ze śniegiem możecie zostawić w komentarzu, jeśli nie macie pomysłu, co napisać, a jeśli chcecie napisać komentarz, to możecie oprócz tego też zostawić tą śnieżynkę, żebym wiedziała, że y, tego wysłuchaliście i że chcecie się w to bawić. Dajcie mi znać, czy chcecie takie coś, właśnie takie zadanie na każdy odcinek, jakąś emotkę i y, każdego razu zostawiać inną. Także no, kończymy odcinek, ponieważ kucharze nie przyszli, olali sprawę. O, patrzcie, ktoś przyszedł. Uuu, może, może, może by się nawet coś tu udało, ale chyba nie. <laughs> Chyba nie, bo stoi na baczność i nawet nie ma stroju kucharskiego, także no coś tutaj niestety nie działa. Ja to sobie oczywiście sprawdzę sama jeszcze w grze. No ale najwyżej będziemy tam restaurację wymieniać na inną. A ja Wam teraz bardzo dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, żeby właśnie zostawić emotkę śnieżynki w komentarzu i oczywiście kciuk w górę, łapka w górę bardzo, bardzo by mnie ucieszyła, jeśli zostawicie, jeśli lubicie elfy. Jeśli macie oczywiście jakieś dalsze pomysły co do ich rozwoju, to też możecie pisać, a w tym tygodniu będziemy już właśnie typowo debatować o świętach, ubierać choinki, dawać też prezenty i tak dalej. Także myślę, że będzie fajnie. Do usłyszenia. Pa, pa!